Dzisiaj o pewnym zjawisku, pewnym wysrywie, że tak powiem, który ostatnio bardzo często obserwuję. Podobno bieda to stan umysłu, a tak przynajmniej twierdzi Julka Wieniawa. Trochę ją dzisiaj zezłomujemy, porozmawiamy sobie o stanie umysłu influencerów, którzy tracą miliony na giełdzie, a do tego dorzucimy przeciwwagę i powiemy sobie, że inwestowanie stu złotych miesięcznie czy małych kwot jest rzeczywiście bez sensu. Zapraszam na kolejny odcinek z publicznego projektu, gdzie inwestuję tysiąc złotych miesięcznie. Zaczynam. A partnerem kanału jest aplikacja inwestycyjna X T B, innowacyjna aplikacja umożliwiająca inwestowanie w tysiące akcji i funduszy E T F z całego świata bez prowizji do kwoty stu tysięcy euro obrotu miesięcznego. Zainwestujesz także w instrumenty, o których opowiem w dzisiejszym odcinku, a dodatkowo inwestując w X T B zyskujesz dostęp do rozwiązań dedykowanych inwestycjom długoterminowym, takim jak na przykład plany inwestycyjne czy konta emerytalne I K E i I K Z E, a Twoje wolne środki na rachunkach pozostają oprocentowane, kiedy czekasz na idealną okazję inwestycyjną. Jeśli nie inwestujesz, bo uważasz, że nie masz odpowiedniej wiedzy, podaj przy rejestracji kod FINANSOWATV, a otrzymasz dostęp do wyjątkowych materiałów dla początkujących, które krok po kroku wprowadzą Cię w świat inwestycji. W opisie zostawiam link do X T B. Dziękuję serdecznie za wszelkie formy wsparcia i odwiedzenie oferty z linku. Przede wszystkim zacznijmy sobie od naszej Julki. Posłuchajcie pani Julii Wieniawy, jeśli jeszcze jej nie słyszeliście, bo naprawdę warto.
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
No. To jak tym dzieciakom, którzy bardziej ciebie słuchają?
Ja wiem, że to jest kontrowersyjne, ale ja, wiesz, ja wcale nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny. I ja już jako dziecko czułam, po prostu wiedziałam to w głowie, co mnie w życiu czeka. Jakby, nie wiem, nieświadomie afirmowałam trochę to, to swoje życie i ja, ja zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, na co będę chciała, a wcale nie jestem z bogatej.
Naprawdę wiedziałaś tak?
Ja to, to czułam w, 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 w trzewiach.
Okej.
No cóż, to wieje trochę oszukiwaniem samej siebie, bo jak na osobę, której tata jest grafikiem, a mama freelancerką, celebrytką i menadżerką gwiazd, ma mieć taki start jak dwa i pół miliona Polaków żyjących w skrajnym ubóstwie? Nie każdy rodzi się w dobrze sytuowanej rodzinie, nie każdy ma możliwość wykształcenia czy skupienia się na rozwoju. A ta dziewczyna jeszcze wplata w to wszystko wątek afirmacji. Szczerze mówiąc, uważam, że jest to mocno szkodliwe. Jest to osoba rozpoznawalna i takie wypowiedzi niestety, ale uważam sieją spustoszenie w głowach młodych widzów, którzy oglądają swoją idolkę i według mnie są na równi z wywoływaniem kompleksów na tle swojego wyglądu wśród nastolatków. Nierówności społeczne istnieją i powiedzmy sobie szczerze, zawsze będą istnieć, ale ta sytuacyjna wypowiedź, mimo że najpewniej szczera, przypomina mi sytuację Ricardo Ten Argilesa, hiszpańskiego paraolimpijczyka, jeżeli dobrze pamiętam, ale bez rąk i bez jednej nogi, który za zwycięstwo na paraolimpiadzie dostał przy okazji ceremonii medalowej od sponsora zegarek naręczny.
Zegarek naręczny. To jest dzisiaj memiczna sytuacja. Mimo tej swojej całej tragikomedii, ale Julia tak samo zapewne wyafirmowała sobie swój stan umysłu dzisiejszy. Afera jest dość głośna, ale nie bez przyczyny o niej mówię właśnie dzisiaj, mimo że to nie jest <laughs> kanał plotkarski. Natomiast druga dość głośna sprawa w naszej bańce inwestycyjnej to strata youtubera Sylwestra Wardęgi miliona złotych. To, co mogło pójść nie tak, to rzeczywiście poszło, ale chodzi mi tutaj o to, że ciężko sobie wyafirmować spółki, w które inwestujecie. Ciężko wybrać te najlepsze albo taką, która ozłoci inwestorów. Dzisiaj może być super, ale jutro może się wydarzyć coś, co powoduje ogromny spadek kursu i to jest jak najbardziej normalne. Tam, gdzie potencjalnie większe zyski, tam i większe ryzyko. Czasami się opłaci, czasami nie. No zdarza się, niestety. Ale to pokazuje, że stock picking, czyli to wybieranie spółek wcale nie jest takie łatwe. Dlatego tak wielu doświadczonych inwestorów daje rady początkującym albo tym, którzy nie chcą się angażować w rynki kapitałowe, żeby korzystać po prostu z najprostszych E T F-ów. To dużo łatwiejsze, a również i skuteczniejsze. I trzecia sprawa, że inwestowanie małych kwot jest bez sensu. No spójrzmy. Dostawałem komentarze w tej nawet serii o tym, że sto złotych, po co to w ogóle inwestować? Albo tysiąc złotych, że to w ogóle nie jest mała kwota. No i ogólnie to zrozumiałe. Można powiedzieć, że przyznaję, każdy z Was ma rację. Każda ze stron, ale oceniając swoją sytuację, nie mamy wglądu w sytuację innych i dlatego każdy z Was ma rację. Małe kwoty to pojęcie względne, ale czy na pewno nie warto inwestować małych kwot? Tutaj na Xie widziałem pewne deprecjonowanie słów, które w nagłówku Newsweeka można przeczytać, gdzie pani Kasia Iwuć rzekomo mówiła o dochodzie pasywnym, który można budować od stu złotych. Ja ten artykuł czytałem u źródła, tak się składa, że jakimś cudem mam nawet dostęp do Onet Premium, na szczęście za darmo. No i na Xie miała miejsce dość duża nadinterpretacja, ale co ja o tym sądzę? Otóż miejcie na uwadze, że nie każdy case jest możliwy do powtórzenia. Ciężko na przykład zostać nowym Buffettem. Nie każdy może być rentierem, nie każdy może dążyć do FIRE. Wreszcie nie każdy w ogóle chce do tego życia dążyć. Tak samo jak nie każdy może kupić nieruchomość, nie każdy może być mistrzem świata czy mistrzem olimpijskim w strzelaniu do żywych gołębi. To wcale nie jest fake. Nie wszystko jest zarezerwowane dla każdego. Czy to znaczy, że inwestowanie małych kwot, nieważne czy to jest sto czy tysiąc złotych, czy to jest rzeczywiście bez sensu? Otóż nie do końca. Po pierwsze, warto wziąć pod uwagę, że na emeryturze będziemy mieć prawdopodobnie jakąś, uwaga, emeryturę. Nawet jeśli będzie to kwota śmieszna, nawet jeśli w to nie wierzycie, pokryje nam to część naszego życia, część naszych wydatków. Pamiętajcie o tym. Trafi nam się dodatkowo pewnie jakiś spadek, całkiem możliwe. Na koniec Żeby nie jeść tynku ze ścian, będziemy pewnie musieli to się zabezpieczyć finansowo we własnym zakresie i tutaj jest naprawdę wiele sposobów. Można to rozwiązać wielowątkowo, wielotorowo, P P E, P P K, I K E, I K Z E i tak dalej, i tak dalej, na których inwestujemy nawet te małe kwoty, no bo P P K to przecież są małe kwoty, P P E tak samo, I K E czy I K Z E już trochę większe, ale dalej nie są to jakieś gigantyczne sumy. I wszystko to przybliża nas niekoniecznie do wcześniejszej emerytury, ale w jakimś stopniu daje nam pewność, zabezpieczenie, stabilność i redukuje stres na przykład. Przecież my nie musimy od razu posiadać milionów na koncie. Oszczędzanie i inwestowanie zarezerwowane jest dla każdego. Nawet jeśli nie uda się zbudować majątku, który wystarczy tak naprawdę do końca życia, to dalej mamy bufor, z którego możemy korzystać. Jeśli potrzebujemy miliona złotych, a mamy połowę, to i tak jesteśmy o połowę dalej niż na początku. Jeśli byśmy nie inwestowali, nie dajcie się zwieść, że coś jest bez sensu. Jeśli inwestujecie nawet te sto złotych, to i tak jesteście dalej niż większość Polaków. Każda drobna kwota w długim terminie potrafi czynić cuda. Ale traktujcie to jako kolejny krok na swojej drodze, a nie jak coś, co jest bez sensu. Spójrzcie na to z innej strony, takiej rzeczywistej, że to sto złotych to odzyskana na przykład godzina waszej pracy, którą trzeba by było poświęcić na zarobienie tej stówki, a tak ją już macie. Ona przez lata wypracuje kolejne kwoty, które będą kupować kolejny czas. Niekoniecznie będzie to sto złotych, które kupi kolejną godzinę, ale na przykład jakaś kwota, która kupi dziesięć minut. A teraz przejdźmy do mojego projektu, gdzie ja inwestuję tysiąc złotych miesięcznie i dosłownie szybko przypomnę, na czym to wszystko polega. Wpłacam tysiąc złotych miesięcznie, indeksuję to corocznie o średnioroczny wskaźnik inflacji, a inwestuję to przy pomocy konta w P K O B P obligacje i przy pomocy konta w X T B. Jak? trzydzieści procent inwestuję w obligacje skarbowe, dwunastoletnie R O D, a siedemdziesiąt procent inwestuję w E T F-y poprzez plany inwestycyjne. siedemdziesiąt procent dzieli się na część taką bezpieczną i bardziej spekulacyjną. Ta spekulacyjna to E T F na S and P pięćset I T, a drugi E T F, część bezpieczna pięćdziesiąt procent, to E T F śledzący indeks M S C I World. No i cóż, portfel cały czas rośnie. Wpłaciłem do tej pory około czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Pamiętajcie, że gdzieś tam uciekają jakieś drobne kwoty na wymianie walut. No i obecnie jego wartość to piętnaście tysięcy siedemset złotych w momencie nagrywania. Na początku października, a w zasadzie siódmego października kupiłem kolejne trzy obligacje R O D. Tym razem na całe szczęście Ministerstwo Finansów, pogarszając ofertę obligacji skarbowych, nie obniżyło oprocentowania dla dziesięcio- i dwunastoletnich obligacji. Te pozostały bez zmian, ale jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zachęcam do odcinka w prawym górnym rogu. No i powiem szczerze, że nagrałem ten odcinek troszeczkę wcześniej, bo jeszcze nie wykonałem transakcji na E T F-ach. A to dlatego, że po prostu euro, które przelałem, z Alior Kantoru do X T B jeszcze nie zostały zaksięgowane. No i tutaj jedna ważna sprawa, bo wcześniej wymieniałem złotówki na euro przez ewallet, bo było to za darmo do końca września, do któregoś września, nie pamiętam dokładnie do którego. No ale warto wiedzieć, że już ta promocja się skończyła i obecnie wróciła prowizja za przewalutowanie. Wydaje mi się, że ta promocja miała na celu po prostu ściągnięcie klientów i korzystanie z tego e-walletu, ale wczoraj pojawiła się nowa informacja o tym, że ewallet dostaje dwa różne progi subskrypcji, taką podstawową i wersję Pro. Żeby korzystać z Pro, no to wystarczy w konkretnym miesiącu wykonać pięć transakcji, ale z wyłączeniem instrumentów C F D. Dzięki temu będziemy posiadać pakiet Pro po tych pięciu transakcjach i będziemy mogli korzystać z cashbacku. jeden procent od transakcji, nie wszystkich, uwaga, ale mimo wszystko do stu złotych. Więcej informacji zostawiam w linku w opisie, więc możecie sobie zajrzeć, jeżeli chcecie. No ale to była taka kwestia wyjaśniająca, dlaczego ta kwota nie jest równa, no bo wpłacam przecież tysiąc trzydzieści sześć złotych zamiast tysiąca, ponieważ już była pierwsza indeksacja. No i druga sprawa to właśnie kupowanie walut i jakiś tam spread. Ja po prostu przeznaczam część pieniędzy, siedemset trzydzieści sześć złotych na zakup euro, no a i tyle euro, ile dostanę, tyle po prostu tych euro jest. I w danym momencie, jak te euro wpłacę już do X T B, no one są tam jakoś w myfund po prostu liczone, stąd też jest ta niewielka różnica. W każdym razie dzisiaj bądź jutro transakcje na dwóch E T F-ach Q D V E, czyli S and P pięćset I T i E U N L, czyli M S C I World, będą wykonane i kolejna paczka E T F-ów do planów inwestycyjnych trafi. Co mnie zaskakuje, to stopa zwrotu czternaście i pół procent względem S and P pięćset I T to jest prawie porównywalny wynik, nieco niżej. Tylko warto nadmienić, że są tu też obligacje skarbowe. Jest to wynik zdecydowanie lepszy od inflacji, no ale gorszy od wszystkich wigów. Ta sielanka na pewno nie potrwa wiecznie, natomiast ja osobiście chciałbym, żeby spadało, bo wtedy będę mógł kupować taniej. Dodatkowo też ten tani dolar pomaga po prostu najzwyczajniej w świecie kupować tańsze aktywa, bo mniej złotówek musimy na nie przeznaczać. I podkreślę jeszcze raz, nie martwcie się tym, że ktoś napisze, że sto złotych to mało, nie martwcie się tym, że ktoś napisze, że tysiąc złotych to dużo. Dobierzcie tą kwotę do swoich możliwości i do swoich aspiracji. Ja wpłacając tylko tysiąc złotych, dla niektórych aż zgromadziłem tu już prawie szesnaście tysięcy złotych. I powiem więcej. Gdybym nie rozpoczął tego projektu wpłacając tysiąc złotych miesięcznie regularnie, najprawdopodobniej nie wpłaciłbym tej całej kwoty czternastu tysięcy sześciuset złotych na jakieś konto maklerskie i nie zainwestował. A tak mam w głowie, że żeby dotrzymać postanowień tego projektu i żeby móc to nagrać i nie przyznać się do porażki, no to ja gdzieś te tysiąc złotych sobie Zawsze w budżecie przewidzę. I ja nie oszukuję się, że te tysiąc złotych miesięcznie przez ileś lat zmieni moje życie, bo zdecydowanie więcej inwestuję poza YouTube'em i mój kapitał jest po prostu całkowicie inny niż te piętnaście tysięcy złotych, ale to po prostu jest kolejny krok, kolejna jakaś partia pieniędzy, które mam w razie czego pod ręką. I dokładnie tak myślę. Nie, że jest to bez sensu, ale ma to bardzo duży sens. A największym dla mnie było chyba właśnie wypracowanie tego nawyku oszczędzenia, odłożenia, a później po prostu przelania i zainwestowania. A teraz pomyślcie sobie, co będzie, jeżeli będę to robił przez dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści lat. Czy ta kwota dalej będzie nieistotna i nie miała znaczenia? No wydaje mi się, że będzie to już naprawdę solidny kawałek mojego portfela. A jeżeli nie macie tysiąca złotych, to nie myślcie, że jest to stan umysłu. Naprawdę nie jest to stan umysłu, czasami po prostu tak jest. Zamiast zadręczać się, że nie macie, to pomyślcie, co zrobić, żeby po prostu mieć te sto, dwieście, pięćset czy tysiąc złotych, żeby móc je później zainwestować. No i jeszcze jedno, jeżeli będziecie pisać komentarz, to zachęcam do pozdrawiania w komentarzach pani Julii. Dobra, mamy to. Tak to wyglądało u mnie w październiku. Kolejny tysiąc zainwestowany, kolejny krok postawiony i może to zabrzmi śmiesznie, ale milion coraz bliżej. To jednak nie jest cały mój portfel, a jego aktywną część inwestowania na giełdzie papierów wartościowych pokazuję na przykład w tym odcinku, gdzie mówię też o planach zakupowych na ostatni kwartał roku. Zachęcam do kliknięcia i do obejrzenia również tego odcinka. Do usłyszenia. Cześć.